Cześć! Dzisiaj robimy naengmyeon, czyli jedną z moich ukochanych potraw koreańskich, a przynajmniej no na pewno tą w pierwszej trójce. Naengmyeon to jest potrawa na zimno, bardzo, bardzo popularna w lecie w Korei. Są restauracje, które specjalizują się w naengmyeon. Jest tego dużo, dużo rodzajów. Ja jeszcze wszystkich nie spróbowałam, ale jak dotąd wszystkie rodzaje bardzo mi smakowały i wszystkie uwielbiam. Niestety w Polsce w restauracjach bardzo, bardzo rzadko można właśnie ten naengmyeon dostać. Ale za to w nowym sklepie we Wrocławiu, o którym też była mowa we wcześniejszym vlogu, znaleźliśmy właśnie naengmyeon, czyli wszystko to, co jest potrzebne do przygotowania naengmyeon. Tutaj właśnie znajduje się makaron specjalny i tutaj generalnie w takim ono chyba kosztowało około 20, 26 albo 28 zł i tutaj są 4 porcje, czyli z tego można przygotować 4 porcje. I jeśli chodzi o naengmyeon, to oni zapewniają kompletnie wszystko, czyli mamy w środku takie, to jest taki wywar, taki jakby rosołek, taki bulion, który rozpuszcza się w zimnej wodzie. Im bardziej schłodzona, tym lepsza. Jego się rozpuszcza bez żadnego gotowania, bez niczego, czyli bezpośrednio przed podaniem po prostu rozpuszczamy go w wodzie. I do tego jest jeszcze taki, to jest ocet, ale tak jakby musztardowy ocet, tak jakby ocet z wasabi. Więc to jest bardzo, bardzo ważne dla smaku naengmyeon. No ale tutaj oni zapewniają. My już dwa wykorzystaliśmy, tutaj jeszcze są dwa. Ważna rzecz, ponieważ jest to makaron i właściwie zupa z makaronem, nudle na zimno. Więc ważne jest, żeby podawać je z pokruszonym lodem. Także zanim zaczniecie robić, upewnijcie się, że macie w zamrażarce lód, bo jest to bardzo ważna rzecz. Naengmyeon musi być naprawdę zimne. Poza tym tekstura tego makaronu, on jest właśnie taki... Zresztą ciężko to opisać, musicie sobie spróbować. Także szukajcie w sklepach z koreańską żywnością naengmyeon albo pytajcie się o naengmyeon, o właśnie ten zestaw do zrobienia naengmyeon. I teraz tak, ja robię z wersją z mięsem, z wieprzowiną, która jest wcześniej ugotowana w osolonej wodzie. Możecie ją również ugotować w bulionie, też będzie dobrze smakowała, ale dla wegetarian równie dobrze same warzywa i tutaj mam na myśli ogórka.
Zielonego, cienko pokrojonego w paseczki, a także arbuz. Tak, tak, dobrze usłyszeliście, arbuz. Arbuz bardzo często jest spotykany w naengmyeon. A także jeżeli gdzieś uda Wam się może znaleźć taką azjatycką gruszkę, koreańską gruszkę, to też bardzo często jest dodawana cienko pokrojona kilka plasterków tej właśnie gruszki. Wspaniale, wspaniale gra właśnie z tym takim, z tym smakiem tego bulionu i tych nudli. Czyli co, tyle gadania. Zapraszam Was na film i jeżeli tylko macie możliwość i znajdziecie, to nie wahajcie się. To jest naprawdę proste, bo oni tutaj zapewniają wszystko, aczkolwiek można zrobić samemu ten wywar, ten bulion, który robi się również samemu, ale jest to dużo, dużo, dużo więcej roboty, dużo więcej składników potrzebnych, także uważam, że w ogóle nie ma sensu się męczyć niepotrzebnie. Ja robiłam wcześniej w przeszłości, chciałam właśnie w Polsce zrobić ten naengmyeon i kilka razy właśnie robiłam bez tego i powiem szczerze, no smak... Powiem szczerze, smak był podobny, ale jakoś troszeczkę zawsze odbiegał od oryginału, więc naprawdę polecam Wam ten naengmyeon, jeżeli znajdziecie na ulicy Biskupiej we Wrocławiu, na rynku, w tym sklepie K-Food jest. Zróbcie, podajcie rodzinie czy przyjaciołom wtedy, kiedy jest po prostu 35 stopni na zewnątrz i nic nie chce się jeść, to właśnie na to na pewno będziecie mieć ochotę. Także tyle, zapraszam Was na film.